Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu i znalazłem coś naprawdę ciekawego, mianowicie połączenie LEGO i FNAFa. To jest naprawdę fajny pomysł, kiedyś widziałem fanowskie figurki z FNAFa właśnie w wersji LEGO. No i tu mamy takiego fangame'a, który pokazuje, jak mogłaby wyglądać potencjalna kooperacja tych dwóch marek, no i oczywiście w wersji gry. To, co tutaj zwróciło też moją uwagę, to to, że w prawym górnym rogu mamy study, to znaczy te pieniążki, które są akurat tutaj czerwone do zdobycia. Mamy również tutaj ustawienia, sklep jakiś jest, czego dotyczy sklep? Uuu, mogę za te pieniążki kupować tutaj pluszaki, dodatkowe życie i Golden Freddy na przykład jest, jeszcze jakieś dekoracje. Dużo tu tego jest, w każdym razie całkiem fajny pomysł, ponieważ będzie to zachęcało, żeby jeszcze robić dodatkowo te noce po coś, nie? No dobra, tutaj jeszcze coś mamy, weekly challenge, możemy sobie jakieś challenge robić, ale no dobra, my zaczynamy od pierwszej nocy, zobaczymy, czy faktycznie LEGO FNAF może w ogóle być straszny, ale naprawdę te figurki wyglądają prześwietnie. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, no to na drugim kanale nagrywam sobie LEGO Star Wars Skywalker Saga, więc akurat jestem w temacie LEGO. No i zaczynamy pierwszą noc. Tak wygląda pokój. W lewym górnym rogu jest nasza figurka w krążku, jak z Complete Saga Star Warsów normalnie. Telefon teraz dzwoni, gdzie dzwoni, bo tu dość ciemno jest. Hello? Mówi do nas. <laughs> Aha, wiem, o co chodzi! Bo to jest ten! <laughs> Nie mogę zmiutować, bo to jest to takie typowo legowe, wiecie, mam rotanie, nie? Nie ma dialogów tutaj. No dobra, lampki działają, są study zrobione o dziwo. Jak wyglądają kamerki? Tu widzę, że jest Bonnie, Chica, Freddy standardowo. Na Foxy'ego, Foxy pierwszej nocy nie powinien się pojawiać. No i lokacje naprawdę fajnie w wersji LEGO wyglądają, ale ja może nie będę marnował energii, mimo że ta pierwsza noc, no to <laughs> wolałbym wszystko przejść naraz i mieć spokój. To, co mnie zastanawia, no to to, że mamy tutaj trzy życia, o dziwo, nie? To oznacza, że możemy przyjąć na siebie trzy jumpscary? Czy jak to wygląda? I w ogóle za co dostajemy pieniążki? To też jest bardzo dobre pytanie. Jak na razie widzę, że żaden animatronik się nie ruszył, ale chciałem mieć w rzeczywistości takie figurki, to by było świetne. Wow, może gdzieś są do kupienia nawet na AliExpress, no ale wiadomo, że to nie jest to samo, co wtedy, kiedy oczywiście byłoby to oficjalne, nie? Tutaj widzę, że... A, mogę dostać pieniążka za sekrety i dostałem za nosek 10 pieniążków srebrnych. Może coś jeszcze jest do wyklikania. Dobra, zobaczmy, co tam się dzieje. Nikt na razie nie idzie, jest pierwsza. Wszystko się dzieje tutaj na spokojnie. Mogę coś jeszcze wyklikać, tu jest na przykład babeczka Chiki. Nic nie widzę za bardzo. Może jak jakieś szuflady otworzę? No, wydaje mi się, że to będą... O! Tak się zamyka drzwi. Fajna animacja w sumie. Tylko to nie wygląda za bardzo, jakby to było legowe. Ale trudno coś takiego się robi. Mamy pierwszą, czy coś się ruszyło? Dalej się nic nie ruszyło. O dziwo. Mogę popatrzeć sobie po lokacjach, ale szkoda troszkę bateryjki, których mam 80%. No to dobra, poczekajmy w takim razie. Jest cisza, spokój. Ten wiatrak też mi się podoba, że on ma tutaj takie wypukłe elementy.
Które właśnie wirują, no jak to wiatrak, ale legowa wersja robi wrażenie. No i co z tym? Nikt się nie rusza z animatroników, jest druga. Mogę przeczekać, no dobra, czekam. Tam, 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 tam. O, już Bonnie się ruszył. Bonniego widać na tej kamerce 1B. Tutaj się ruszył, stoi tutaj. Na spokojnie. Tu widzę światełka. No to już do nas przyjdzie. Ale nie ma opcji, żeby jumpscary Lego były straszne. Może to jest jakaś taka wersja Lego, która no w sumie samo Lego powinno sugerować, że może to być też skłonione do młodszych, no ale dla takich osób, które właśnie jakoś nie wytrzymują psychicznie przy jumpscarach i tego typu strachu, nie? O, tu widzę inne elementy właśnie animatroników, maski i tak dalej. Bonniego fajnie to wygląda, wszystko z Lego, <laughs> Lego miotła, Lego wiadro. No i mamy tutaj już trzecią. Jakie te pizze fajnie wyglądają <laughs> z Lego. Animatroniki naprawdę są pacyfistyczne. No <laughs> trzecia nad ranem już jest. No to... O, Chica się ruszyła, nie ma Chiki. Jest tutaj, widzimy na kamerce 1B. Dołączyła do Bonniego i Foxy. Jest tutaj Foxy, patrzy. O dziwo. Ja myślałem, że Foxy pierwszej nocy się nie pojawia, no ale dobra. Patrzy na nas, fajnie wygląda w sumie ten Legosek. To będziemy się patrzeć na niego. O, ruszył się, ruszył się jednak. Ja myślałem, że on się nie będzie wyłaniał. Więc patrzymy, ma fajne złote zęby wystające. Chica gdzieś poszła. Chica jest tutaj, prawdopodobnie idzie. Okej, Bonnie też się ruszył. Bonnie siedzi tutaj, patrzy się w kamerę oczami przerażenia. A czy jest Chica? Nie widziałem Chiki. Tu powinna być, gdzieś. Ja wolę sobie popatrzeć, w razie czego. Na Foxy'ego bym uważał. Tu jest Chica, już poszła na 4A! Uuu. Ale musiała przyspeedrunować. Jest blisko bardzo. Siedzi tutaj. No dobra, mamy czwartą. Na spokojnie, spokojnie jak na wojnie. Dobra, Bonnie jest blisko, Bonnie jest blisko. Powinien tu za niedługo przyjść. Patrzmy się w międzyczasie na Foxy'ego. Żeby nie było. Mamy już czwartą. Czwartą otwartą. Nikogo tu nie widzę. Foxy też... A! Serio przestraszyłem się Lego? I nie widać jego cienia. Aha, już się ruszył. Nie ma. No przez chwilę. <laughs> No zrobiło się niezbyt kolorowo. Może za noce dostanę poszczególne też monetki tak dodatkowo. Zobaczymy, 36%, no bez stresu, nie? Foxy coś tam próbuje, ale nie ma opcji. Nie dojdzie do nas. Chikę bym jeszcze chciał zobaczyć. A!
Wiecie co, ja się chyba bardziej boję nawet, bardziej się boję tych dźwięków, niż tego, że coś mi wyskoczy tutaj. <laughs> Tak naprawdę to... O, tu widać. Mógłbym nawet równie dobrze się zamknąć i już bym to przeszedł, nie? Dalej tam siedzi, dalej siedzi, ale ryjek. Dobra, poszedł sobie. Ryjek. No i mamy szóstą, ludzie, no to było easy, ale wiadomo, że to tylko rozchodniaczek. I dostaliśmy 50 silverów i dostaliśmy też dodatkowe złote monety jako bonus za moc w latarce, którą zostawiliśmy. No i mamy 710 w ogóle tych studów. I możemy pokupować sobie jakieś pluszaki, mogę dodatkowe życie kupić, no ale jak te życia działają? No to zobaczymy, przekonamy się. No i lecimy drugą noc w takim razie. I prawdopodobnie to jest tak, że jedna złota moneta to jest 300 silverów. Chyba tak to działa, ponieważ mam 710, no to by się zgadzało. Czy mogę za nosek dostać? Tak, mogę dostać za nosek. No i będzie znowu mamrotało, co? No odbierz, Maciek, odbierz. No i co, mamrotanie? <laughs> To jest niemożliwe, co z tym zrobili. O, już się ruszył Bonnie. Już podszedł tutaj. Ale fajnie ta figurka wygląda. Widzimy ją w całości tym razem. Z nogami i wszystkim. No dobra, ale tu nie będziemy tyle energii marnować, myślę. Raczej tak podejdziemy do tego z głową. Fajne są też te elementy tutaj. Mimo wszystko, wiecie, babeczki, kubek z Lego. Tutaj na przykład nie widzę, co jest, bo jest zbyt ciemno. No i tak troszkę lipa z tym. Tutaj Bonnie powinien się już ruszyć. Chica została. Dobra. Napiszcie mi, jeśli możecie, czy kupilibyście, jeśli wyszło... O, Freddy wychodzi. Jeśli wyszłoby Lego X FNAF, po prostu takie zestawy. No bo jakieś na przykład Lego Minecraft czy coś, to mnie tak średnio przekonuje. Ale taki Lego FNAF, te wszystkie animatroniki, no te figurki wyglądają mega dobrze. Pamiętam, że właśnie jak patrzyłem sobie po zestawach, to wyszedł taki z Lego Idea zestaw z Kubusiem Puchatkiem. I tam też te figurki są całkiem ładnie zrobione. No co prawda nie wszystkie są idealne, bo Kubusiowi brakuje troszkę tego brzuszka, ale tu na przykład w wersji FNAFowej mega zrobili te animatroniki, bardzo ładne są. Znabyłbym takie, postawiłbym sobie. <laughs> To pasuje do siebie. Dobra, mamy pierwszą. Jeśli miałbym się do czegoś doczepić, tak już ewentualnie, no to doczepiłbym się... O, widzę, że chyba... A nie, Chica została. Bonnie się ruszył. Idzie tutaj. No, tu groźnek. Jeśli miałbym się do czegoś doczepić, to do tych rysunków. Wiem, że w niektórych zestawach Lego też są takie rysunki, jakby to dziecko rysowało, nie? Ale w gruncie rzeczy, no, jak już robili gry Lego, no to gdzieś tam rysunki się pojawiały, to były dobrze wykonane, takie wiecie, że fajnie się na to patrzyło, a tutaj tak dość śmiesznie te plakaty wyglądają. Plakaty, tu rysunki, no plakat mogliby chociaż odwzorować, bo rysunki to rysunki, nie?
Dobra, tutaj Bonnie się cofnął, widzę. Mamy drugą już. Twórca FNAFa też jest o tyle spoko, że raczej za takie projekty, mimo że to jest, wiecie, praktycznie cała gra odwzorowana, tylko w wersji Lego, za takie projekty prawdopodobnie nie będzie ścigał sądem ani nic. A o, Chica się ruszyła tutaj, też ładnie wygląda. No a wiedzcie, że niektórzy twórcy tacy są, na przykład, no akurat to jest firma, no Nintendo, jak już jakiegoś fangame'a widzi z, nie wiem, z Pokemonów dajmy na to, to już pozew leci, proszę usuwać państwo. Nie ma. Gdzie ten Bonnie? Bonnie się cofnął. A misiu się nie rusza, nie? No nie. Dobra, mamy trzecią, 66%, więc tutaj akurat pozwu nie będzie. No ale mam nadzieję, że też autorowi nie odwali, autorowi tego fangame'a i nie zacznie o! Ruszył się Foxy. Nie zacznie sprzedawać normalnie studów za prawdziwe pieniądze. Bo też w niektórych projektach widziałem coś takiego i to moim zdaniem jest średnie. A która w ogóle figurka wam się najbardziej podoba? Ja za bardzo też misia nie widziałem, poza tym, że go widziałem w menu, nie? Ale Foxy jest mega dobrze wykonany, bo ma bardzo dużo szczegółów. Ogólnie wydaje mi się, że ta postać, ta figurka na żywo wyglądałaby nieziemsko. Ten hak, te ząbki właśnie wystające, jeśli by jakoś móc odwzorować, no to tutaj by to robiło robotę. Foxy się ruszy, Bonnie tam siedzi z Chicą. Chica też jest całkiem ładna. No nie, no wszystkie animatroniki są ładne, no. Oho, było słychać coś? Chica się ruszyła. Jest Bonnie, Bonnie, Bonnie. A! Ale się teleportował w sekundę, nie? Dobra, zamykamy. No trzeba uważać. Dobra, poszedł sobie. No to już naprawdę... Już się dzieje. Wola nieba. Pyk. Pyk. No mamy czwartą, 49% to no raczej nie ma opcji. Ale tu też trzeba tak grać, wiecie, na energię. Co jest? Dobra. <laughs> Ja będę tak podrygiwał na tej kamerce. Nie widzieliście zwykłego FNAFa z kamerką, to będziecie widzieli FNAFa Lego, jak będę podrygiwał. Foxy nie idzie. Dobra. Mogę już to otworzyć? Nie, dalej tu siedzi. No to niech tam siedzi, no. No zarycz, no. Z drugiej strony jeszcze możemy to przegrać, jeśli wyleci nam Foxy. Dobra, poszedł sobie pajac. Bo może być tak, że nam zabierze energię, nie? Ale już jest piąta. Chyba Chica idzie.
Tak czuję. Zresztą nie wiem, jak działają te trzy życia. Może damy się kiedyś... Właśnie, musimy się chyba też dać złapać, żebyśmy zobaczyli jumpscary w wersji Lego. Też chciałem zobaczyć. Tylko to może gdzieś na początku jakoś albo coś. Albo później. Dobra, Chica sobie poszła. Bo szkoda mi tej piątej, nie? Żeby tracić życie. Może też być tak, że za te życia dostajemy jakiś bonus. Coś do... O nie, nie, nie. Co tu się... O, no i mamy szóstą. Spróbujmy może teraz właśnie tej trzeciej nocy zagrać tak. O, i dostałem tyle co poprzednio. Zagrać tak, żeby zobaczyć jumpscary. I zobaczymy, jak to wygląda. A tak to w sklepie, czy możemy coś sobie kupić, to dodatkowe życie możemy kupić. No to dobra, kupimy sobie te dodatkowe życie. Dziękuję bardzo za tutaj wymianę. No i przekonajmy się, jak to z tymi jumpscarami jest tutaj trzeciej nocy. Tu już dzwoni. Dzwoni papuga. O, Chica już jest tutaj na 4B. Huh. Szybko. Dawaj, Chica, atakuj, atakuj. Zobaczymy, czy ona nas dorwie teraz. Zobaczymy tego jumpscare'a. O, zobaczcie, zablokowało się. No i co? <laughs> No to okej, to nie było straszne. Aha! I trzy życia dzielą mnie od tego, żeby stracić wszystkie study. Dobra, nie patrzymy. Nie patrzymy na jumpscary. Jak przegram, to zobaczymy, jak nie, to nie. Już wycofuję się z tego pomysłu patrzenia na jumpscary. Czyli tak to działa, okej. Coś tam niby widziałem, ale przynajmniej teraz wiemy dokładnie. No dobra, to mamy trzecią noc. Pogadane, nie? Bierzemy nosek. Miś się ruszył, miś się ruszył, misiu. Gdzie jesteś? Misiu. Miś się ruszył. Tu jest miś, oczy widzimy. Misiu. Musimy uważać na misia. No teraz może być już gorzej, widzicie, 12 i oni wyłażą, nie? Chica się ruszyła, tu siedzi. Bonnie siedzi, gdzie siedział. Dobra, możemy też spowalniać misia. No, ja patrzę tutaj uważnie. No i to może być teraz już gorzej z tą energią. Misiu się gdzieś ruszył. Nie widzę misia. Chica była w kuchni. Tu jest miś. Wyskoczył ryjem. Patrzę się ryjem. A! Nie ma. Nikogo nie ma. Ostrożnie. No już to jest gorzej. Już się poziom podniósł chyba, wiecie? Misiu tutaj siedział, widziałem. Mamy pierwszą. Za często klikam coś. No ale nie chcę przegrać, tak? Pyk. I pyk. Jest tu coś? Blisko. Strasznie hałasuje ta Chica. Idź, uspokój się, Chica.
Misia słychać? Gdzie jest miś? Słyszę muzykę od misia. Wszedł tutaj? Niemożliwe. Jest blisko, ale nie wszedł. Miś jest tutaj blisko po prawej. Ja patrzę przy okazji, czy Chiki, czy Bonniego nie ma. Nie widziałem, żeby specjalnie się dużo ruszali. Ale wiecie, lepiej dmuchać na zimne. No, widzę, że ten Foxy też nie wychodzi tej nocy. Coś niechętny ziomek. Tu jest Chica. Blisko jest Chica. Może za chwilę atakować. Trzecia. Dobra. Ostrożnie. A! Tu też? Siedzi. Jakby się to misiu pojawił. Dobra, jest Chica. Nie było muzyczki nawet. Ty dalej tu siedzisz! Ale mi energię zeżrą razem. Foxy się pojawił. Już? No nie, no dalej. Dobra. Już? Dalej tu siedzi. Jezu! Co z nim jest nie tak? 50% mam. Fajnie było pooszczędzać, no ale ten Bonnie mi nie daje oszczędzać. Dobra, miś się za bardzo nie rusza na szczęście. Ty tu dalej siedzisz! Idź sobie! Trochę mi przeszkadza to, że nie widzimy cienia w oknie, jak to było zazwyczaj, nie? Tego Bonniego. Misiu, misiu, misiu! Dostał się? Niemożliwe. Cofnął się tu, cofnął się. Dobra, poszedł sobie ten. Pyk. 33%. Powinno się udać. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Misiu, misiu! Wszedł mi tu, czy nie? Aaaa! Miskliknąłem w kamerę, ludzie, niestety. To lecimy jeszcze raz, zobaczmy tę trzecią noc. Dobrze, mamy trzecią, ja sobie tutaj... Misiu się ruszył i jest znowu Chica. Wcześniej mi tutaj Chica przyszła i bardzo długo śmierdziała. Nie wiem, jak będzie z energią tej nocy. W sensie, kurczę, cały czas musiałem drzwi trzymać zamknięte. Dobra, jest tutaj dosyć blisko. Ale poradzimy sobie z tym. Zobaczymy, jak z misiem będzie. No z misiem to miś mnie ostatnio porobił. Właściwie to ja sam się porobiłem. <laughs> No ale taki szczegół.
Nie, Chica. Znowu, znowu Chica. Ona jest naprawdę, tej nocy jest taka uparta. Misiu też idzie powoli. Foxy też jest bardzo wyłoniony, ale ani razu nie było sytuacji, żeby faktycznie mnie tutaj maltretował, nie? Dobra, nie widzę misia. To nie jest tak, że chciałbym. 44% czwartej nocy, czy czwartej godziny? Czwartej nocy? Misiu, coś nie jesteś agresywny, co? No i dobrze. Z misiem to na spokojnie coś tej nocy. Misiu! Biedny miś! Właśnie, jeszcze nie zrobiłem tego. Pieniążka. <laughs> Dodatkowe 10. Gdzie jest miś? Tu może być miś? Dobra, musimy tam trzymać zamknięte. Siedzi. Siedzi Chica. Nie zmyka. Nie ma tu misia, nie? Nie ma. No, misiu. Jest piąta, 30%. Dobra, muszę zamknąć. Nic tu nie widzę. Dobra. Damy radę. Tak naprawdę, nawet jakbyśmy chyba trzymali oba drzwi zamknięte. No dalej tu siedzisz. To byśmy już wygrali tę noc, no. Nie ma tutaj chyba już niczego, co by nam specjalnie zaskoczyło. No dawaj no, mordko. A jak z misiem? O, Foxy się ruszył. Leci, leci! Legosek. Puka. I wrócił, czy co? Dobra, czy wygramy? 6%. Dużo mi energii zabrał Foxy. 5%. Czy się uda? Muszę tu zamknąć. No i udało się, easy. Ja wiedziałem, że to się uda już. Jak widziałem to, ale nie dostanę żadnego bonusu chyba za energię. Power bonus 0, no. No to nas porobili. Okej, ludzie, w tym miejscu zakończymy. Jeśli naprawdę wam się spodoba, to myślę, że zrobimy sobie jeszcze pozostałe noce w tej wersji. Powiem wam, że naprawdę mam przyjemne wrażenia. Może nie jest to aż tak straszne jak normalny FNAF, ale miło się po prostu na to patrzy. I jeśli na przykład jesteście fanami FNAFa, ale nie chce wam się grać standardowego FNAFa, no to ten fangame zdecydowanie będzie dla was, bo jest troszkę w innej wersji, tym bardziej jak lubicie właśnie LEGO. No to co, ja byłem Mangetsuu, jeśli materiał wam się podobał, jeśli chcecie więcej, dajcie łapkę w górę, możecie też zostawić subskrypcję, zrobi mi się miło. No i trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. No i jest teraz ciepło na dworze, to korzystajcie. No i pa pa!